Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku BioShock Infinite. Jesteśmy na cmentarzu i będziemy sobie... O Jezu, Founder Lies. Fajnie, i wszystkie powiesili, tak? I pozabijali, brawo. I będziemy sobie teraz szukać, nie wiem, matki tej Elizabeth czy czego? Ogniomiot i tak dalej. No jest tu dużo tego. Tutaj jest, tak? Nawet kłódka tam się świeci. Coś z tą kłódką będzie. Poczekajcie, no na razie tu nikogo nie ma. Stawy medyczne. Warto sobie obadać teren, co gdzie się znajduje. O, berberka zerwę! Przyda się do eliksirów, a nie, czekaj, to inna gra. I we związku z tym, co coś tu jest? Nie jest, chyba nie ma więcej. O Jezu, zawiesiłem się na grobie. Dobra, chodźmy. A, tego zamka nie ma, ale ona może go stworzyć.
Go ahead!
There you go.
It's your mother's grave.
Teraz go otwórz.
They have her preserved in an airtight chamber. Her fingerprints will get us into Comstock House.
She's your mother.
A mother who abandons their child doesn't draw a lot of sympathy in my book.
Okej.
Take a moment to think about what you're doing.
There. Will you open the door or do I have to go in without you?
Nie no, jasne.
Elizabeth,
It's her. How are you, Mother? All locked up in there, huh? Looks like you and I have some common ground.
<laughs> Wiecie, co mi to przypomina? Lenin. Dokładnie, Lenin.
let me do it.
No.
Let me do it.
Look on the...
O. Wow.
You see, child, you chose to follow a false shepherd, and he has led you astray.
Wow.
What I do, I do for love.
Co on ci robi?
What lion does not cringe to see their cub in pain? But spare the rod, spoil the child. If you won't listen to me, perhaps you will listen to your mother.
Wow. Wow, shit! Co to jest? <gasps> O kurwa.
I don't...
Elizabeth, are you all right?
Where did she go?
Just hold on. You need to rest for a minute.
No, I'm getting that hand.
Elizabeth, why is your mother a ghost?
She's not. He used me to power that device. He opened up some kind of tear.
Okej. I to jest to, co to jest ten potworek, co ma przywoływać zmarłych. To właśnie ona. Myślałem, że ich będzie więcej.
Lie that spews from my world. You are the lie, the lie, the lie. What's happening?
Would seem your mother is raising the dead.
Zajebiście. Szkoda, że nie zombie.
Take this thorn from my heart!
No i ciekawe, czy będzie tylko ona, czy będzie więcej takich.
Looking. Never mind.
Fuck. O shit, dobra. Pomóż mi, Elizabeth.
Here, ammo!
Dzięki. Byś pomogła, jakbyś... O właśnie, dziękuję. Zajebiście.
That's all I've got.
Zdychaj! A, cholera jasna. Macie. Zajebiście. Dobra. Pomarli wszyscy. Gdzie jest ten duch? Nie mam w ogóle soli. Wow! Troszeczkę... Muszę ich rozwalić w ten sposób, bo nie mam zupełnie soli. Co? To tam są rakiety, tak? Aha, gość z rakietami, cholera. Masz, umieraj. Tam jest duch, widzę. O, zajebiście. Jeden cały pocisk wystrzeliłem, zajebiście. <clears throat> Przerąbane. Au! What the fuck? Walnąłem ją. Nawet nie przypuszczałbym, że się da. Ona mówiła coś dziwnego przed chwilą. Nie tak łatwo ją zabić. Au. Potrzebuję jakiejś broni.
You're hurt.
Dzięki, ale akurat bardziej by mi się sole przydały, bo życie to jeszcze mogę sobie odnowić w tym miejscu. Natomiast nie mam ani soli, ani nie mam amunicji. Chodź tu. Ała. Nie mam w ogóle teraz amunicji żadnej. Dobra, soli też nie mam żadnych. Zajebiście po prostu, mam tylko życie. No, musimy przejść tam.
Dajcie mi przejść. Elizabeth, będę cię potrzebował. I to bardzo szybko. Dawaj.
Open it!
Done.
Dobra. Mamy strzelbę. O, tu coś jest. Może gniazdo spróbujemy zrobić.
It's all I have right now.
To ponoć pomaga. Au, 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 au. Nieprzyjemnie. O, fuck. O, kurde, fajnie, wleciała sobie. Przerąbane, nie mam absolutnie nic. Żadnej many, znaczy żadnych tych soli, ani amunicji. Tam sobie poszli gnoje. Ona teraz ma więcej życia. Kurczę, gdzie my jesteśmy? O, dobra, zajebiście. Musimy przejść tam na tamtą stronę. Zajebiście, tam coś jest. Cholera jasna. Macie, łapcie to gówno. Korbacz.
Okay.
Zajebiście. Chciałem do Elizabeth strzelać. Umieraj. Stawy medyczne. No umieraj, gnoju. <clears throat> Fuck you. Zabiję cię. Ja pierniczę, naprawdę zero amunicji praktycznie. Ta strzelba jest tak powolna. Co tu zrobić w ogóle z nimi? Korbacz, któremu amunicja się po prostu kończy od razu. Tu mamy jakąś amunicję, nice. A ogólnie rzecz biorąc to macie gniazdo.
I'm looking. Need this?
Zajebiście, są sole.
You need salts.
Potrzebuję coś, co będzie ją jebać. To może niekoniecznie. Tsunami? Elektryczny jockey?
Nie wiem, na ile ona może sobie pozwolić. Wow.
Sorry, that's all I've got.
Spoko. Na ile ona może sobie pozwolić przywoływanie ich wszystkich. Tu są pod spodem zestawy medyczne. Szybko.
Go ahead.
There!
Dobra. Dawaj! Okej. Grzejnik. Dawaj ten grzejnik.
I'll keep my eyes open for more.
Wow! Czemu mnie tak przeniosło? Fuck, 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 fuck. Kurwa! Przyszli sobie tutaj po prostu do mnie. I chuja mogę zrobić. A? <laughs> Przecież leżą tam te zestawy, nie mogłem ich podnieść, naprawdę.
Keep your eyes...
Przejebane, ale to jest hard. Aj, zawsze w tym samym miejscu. Mamy lekko, że tak powiem, przejebane. Coś jest. Z tego co wiem, to jest to dosyć pomocne. O, fajnie, dzięki.
Salts, catch!
Idź mi stąd.
I'll try to keep you stocked.
No, umieraj, no. Mówiła Pindo. Fajnie, ona sobie ich przywoływać będzie bez końca, co jest troszeczkę w dupę. No właśnie, ja będę tak umierał i umierał i umierał.
Don't die.
Staram się, Elizabeth, staram się, ale nic nie mogę zrobić. Nie ma sklepów żadnych.
I'll keep my eyes open for more.
Wychodzi na to, że nie mam wyjścia. Jak w sumie... Au. Zajebiście. No biegnij, no kurde, Booker, nie bądź... Błagam, nie zgrywaj z idioty. Bo tego nienawidzę w bohaterach właśnie. Bohaterach gier. Robienie z siebie idioty, a niestety tak często w grach bohaterowie robią. To fajnie, że umiem biegać, ale niestety w tym przypadku przykro mi, nie pobiegnę. I niestety tak często robią.
Ammo!
Dobra. Chuja mogę zrobić, a tutaj jest naprawdę kijowe miejsce.
I ona sobie ich po prostu przywołuje. Chuja mogę zrobić? No dawaj! Zmienił broń zamiast strzelić. Fajnie, zaraz... No właśnie, umieram.
No, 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 Booker!
Nie umrę jak na razie jeszcze, ale jesteśmy w totalnej dupie. Zerowa amunicja. Co tam jest? Ona tylko zyskuje więcej zdrowia od mojego umierania.
Do it.
Okay.
No dawaj ten korbacz.
They loved me, not you!
Co do cholery.
Sorry, that's all I've got.
Nie ma co nam pomóc. Tak, jasne. Nawet jej nie można niczym walnąć. Też zajebiście.
Take this now.
Dzięki. Miał być tu korbacz i gówno z tego. Tak, jasne. Jeszcze nie da się tego walnąć niczym. Bo jakbym tutaj mógł przerwać to kastowanie. O, jasne, super. Umieraj, głupia pindo. Sorry, ale nie mam absolutnie żadnego pomysłu na to, jak ja mam ją niby zabić. Poczekajcie. Jest cholernie gorąco. Generalnie z tej broni, która tu jest, no nie ma nic ciekawego. Znaczy ten korbacz, ale dlaczego on mi w ogóle nie... Jak widzieliście, nie mogłem podnieść tego korbacza. Nie pokazała mi się żadna tego typu opcja. Zobaczmy, czy uda nam się wyjść stąd. Nie, nie uda się nam wyjść stąd. Mhm, jasne.
You bet.
Niby nam strzelbę załatwiła, a wyczarowała zupełnie coś innego. Tak, najlepiej jak się obrywa właśnie, jak nic nie ma w okolicy, a i tak obrywam. Tego rozwaliłem. Tam idzie.
Your birth was my ruin!
Au. No dawaj, chodź tu.
Podchodzi i nic jej nie mogę zrobić. Tak, jak ja...
You don't look so good.
Dzięki. Jak ja do niej podchodzę, żeby ją ubić, to ona mi zdejmuje całą tarczę. Praktycznie. Tej nie mogę zabić też, nie wiem z jakiej dupy.
Come, my Lazarus. That's it.
Dawaj, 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 dawaj. Nie mam niestety tutaj amunicji już. Trafić się jej kurwa nie da. Ah. Tam jest co? Tam jest korbacz. Ale sam go wyrzuciłem. Ja tu podniosłem korbacz? Aha, podniosłem korbacz, który nie ma amunicji w sobie. Zajebiście, brawo.
I need more time to look. Catch!
Much obliged.
Dzięki. No jasne. Kurczę, nieźle idzie. Oczywiście zmarnowałem, nie udało się nic zrobić. Dobra. Najgorsze, że z nich nie za specjalnie coś wypada. No i już nie mam ammo. No dawaj tą strzelbę. Dobra. Potrzebuję się gdzieś przenieść. Dawaj. Dawaj tu, sikso.
Come back to me.
Jak to nie mam amunicji? Przecież zabrałem to stąd. Dobra, spieprzamy. Idziemy po tego korbacza, który jest tam. Ale fajnie, że nie mam amunicji, pomimo że... Ten oczywiście też nic nie ma przy sobie. Dawaj mi to.
Elizabeth?
Done.
Tu nic nie ma do cholery jasnej, no. Na gówno mi to, jak tu nic nie ma. Nie mam amunicji już, nie mam czym w nią strzelać. Nie mam żadnej... Nic absolutnie nie mogę zrobić. To jest bez kurwa sensu. Kazałem jej to zrobić, ale tutaj nic nie ma. To po co mi to w ogóle?
It's all I've got.
Jak ją jedynie z mele walnąć, ale to bez sensu. Ała, no jasne, teraz mi jeszcze coś jebie od tyłu.
Mr. DeWitt, you're hurt.
Co ty kurde nie powiesz? Spieprzamy stąd. Nie ma już broni tutaj, przecież to jest autentycznie zero sensu. Nie mam broni, a nie mogę dokupić amunicji.
Open
There you go!
Tu mamy jeszcze jedną apteczkę. A oni strzelają jakoś, ale nic z nich nie wypada.
I'll keep my eyes open for more.
Dobra, spieprzam. Jeszcze chwila. Ach,
Come, my Lazarus.
absolutnie nic nie mam. Zajebiście. No wejdźcie tu po prostu. A Elizabeth tam siedzi. Nie mogę absolutnie nic zrobić, nie mam amunicji, no. Co ty, kurde, nie powiesz, że mam mało amunicji. No chodźcie tu, gnoje. Czemu tu nie wejdą? No chodź tu. A. Niech się tarcza odładuje. A, ja jego, on mnie, co? Ale dalej nic. Kurwa, jasne. No, teraz już nie mam w ogóle nic. Słuchajcie, jest bez sensu absolutnie ta walka. Nie można nic zrobić, nie mam żadnej amunicji i mogę tylko stracić życie, nic więcej. No chodź. Ja, świetnie. Jezu, kto tam się tak kurwa tłucze? Dobra, nic, idziemy zginąć i spróbujemy to jeszcze raz zrobić. No. Nie, chwila, przecież ja tak będę wchodził bez końca. Ostatni punkt kontrolny w takim razie, bo to jest autentycznie cholera jasna, bez najmniejszego sensu. Jednej kuźwa walki na tym nie możemy zrobić. No kurde. Gdzie my kurde jesteśmy? Tu? Autentycznie tu? Dobra, słuchajcie, ja muszę wykupić sobie jakąś ammo i tak dalej i w kolejnym odcinku po prostu idziemy tam, już się spotkamy na cmentarzu i ją zarąbiemy. No to trzymajcie się, sorry, ale no jak widzicie, jest to pod pewnym względem bez sensu, skoro nie możemy nic zrobić, ponieważ nie mamy skąd brać amunicję. Jesteśmy na zamkniętym terenie. Nigdy tak wcześniej nie było, bo zawsze jak się z kimś tukliśmy, to, ale mówię oczywiście o poprzednich częściach, to zawsze był jakiś sklep, gdzie można było przynajmniej za pieniądze coś kupić, a tutaj autentycznie się nie da, bo jesteśmy na zamkniętym terenie. Dobra, żegnam się z wami, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.